Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę kopał inaczej na kopaniu, bo będę kopał jeden w dół, jeden prosto, dwa w dół, jeden prosto i tak do sześciu. Jak nie wiecie, o co chodzi, to zaraz wam pokażę, a jak jesteście nowi, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc zaczynamy, jestem sobie tutaj na kopaniu i od razu w ogóle słyszę skarb, już wam zaraz w ogóle pokażę, co to za taktyka. No nie wiem, czy to taka taktyka. Dostałem taki pomysł i właśnie nie mam już trochę pomysłów yy, właśnie z kopania, więc nagram takie coś, jak tamta osoba powiedziała. Jakby to tak kopię tylko po to, żeby wziąć skarb. Skarb. Więc zaraz jeszcze tak nie będę kopał, tylko zaraz wam mogę pokazać, tylko pierwsze otwórzmy sobie ten skarbik. Gdzie? No to zaznaczam. Mogą tutaj przyjść, chyba że nie zdążą, no to przynajmniej odbiorą. Ok, więc sobie odbieram. I teraz będę sobie kupował. Kiesz-, znaczy nie kieszonkę, tylko laser za pięćdziesiąt. I wtedy możemy zacząć kopać. To pozbieram sobie tą glinę, co tutaj widzę. Tu jakaś taka jaskinka czy coś, taka malutka. Ok, no to tutaj mamy. No i w sumie teraz zaczynamy, bo tu już bardzo mało jest tego. Kupujemy sobie mega laser koło oddawarki, pamiętam czasy tej mapy, jeszcze początki mojego kopania. Ok, i patrzcie, o co mi chodzi. Będę kopał tak, jeden i teraz dwa i teraz trzy, tylko coś nie pykło. Dobra, no to w sumie zaliczmy, że to było trzy. Dobra, teraz cztery, teraz pięć i to jest właśnie taki, taki, taka taktyka. No nie jest to jakiś pro, ale nawet taki fajny po- pomysł. Zobaczymy przez to, jak mi pójdzie na kopaniu. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie... Nie wiem, nie będę mówił ile, bo wszystko zależy w sumie od mapy. Może nie wszystko, ale ten... Około dwudziestu do czterdziestu procent zależy od mapy. Przynajmniej u mnie tak jest. Że jak mam dobrą mapę, to dobrze mi idzie. Czasami mogę zdobyć, nie wiem, trzynaście tysięcy. Może nawet więcej, a czasami mało. Dobra, tu było na pięć, to kopiemy na sześć, tak? Dobra, jest na sześć? Nawet na siedem. <laughs> O nie, dobra, na siedem, dobra. No to zaraz to ogarniemy. Ale teraz kopię co dwa, on, ale już mnie nie słucha. No dobra, ale będę próbował tak kopać. Ona nie wie, o co chodzi. Napiszę, kopiemy tak, że jeden w dół, potem dwa w dół, trzy w dół, o to chodzi. Dobra, no to teraz chyba cztery będzie.
Chyba już skumała. Tak jej napisałem. I teraz będzie pięć w dół. O, od teraz będziemy już normalnie kopać. I nie będę pokazywał w sumie na razie, gdzie kopiemy, bo pewnie nie będą rozumieli jak. Tutaj coś nie pykło, ale to po prostu ta osoba nie wiedziała, jak kopiemy. To sorki, ale to nie moja wina. I teraz... Aha, nie ma mojego zwierzaka, bo mój zwierzak ma dopiero pierwszy level, bo go kupiłem na odcinku z, z tym nowym wydarzeniem. No i po prostu teraz nie mam zwierzaka, ale przykre. Dobra, no to chodźmy kopu kopu. W sumie pozbieram sobie trochę tego i można iść. Bo jeszcze ten napływ musi zejść, no to po co marnować czas? Okej. Skarb. Skarb, skarb, dobra, ja tu tylko sobie skarbik otworzę, dobra? Tylko sobie skarbik otworzę. Jak słychać, to czemu nie? Skarb, dawaj, dawaj, dawaj. Pozdrów Amelios dwa tysiące siedem i mnie. Pozdrawiam, ko kocham pizzę dwanaście i Amelios dwa tysiące siedem również. I teraz możemy iść sobie kopać. I teraz tak, jeden w dół. I teraz lecimy dwa prosto w dół. No i właśnie o to chodzi. I ciekawe, jak mi pójdzie. <clears throat> Jak będziemy mieć czas. Okej, trzy. Teraz tutaj. Teraz cztery w dół. To jest spoko. I tam, jak tutaj ktoś w ogóle dołączył? I nawet pomaga, nie psuje. O, ktoś dołączył. Amelis dwa tysiące siedem. Aha, to jest ta koleżanka. Dobra, to teraz y, na pięć. Chyba dobrze liczę. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem nigdzie. To jest w sumie takie podobne do normalnego kopania, ale trochę inne, bo nie kopię tak jak, bo tak tam kopał pięć w dół. No tak, to jest taki inny odcinek. A jak macie jakieś lepsze pomysły, no nie no, ten nie jest jakoś zły. Nie wiem, to w sumie zależy od was, czy wam się takie coś podoba. Ale jak macie lepsze pomysły, to piszcie w komentarzu, ja chcę nagrywać coś, jakąś, nie wiem, fajną serię. Tylko nie mam serio pomysłu. No niestety. I czas-, czasami sobie nagrywam takie luźne odcinki typu ten. I teraz sześć będzie, tak? siedem. Pewnie siedem będzie, ja taki jestem. <laughs> Wiadomo, że ja zawsze pomylę.
Dobra, no to zróbmy takie wyjście sobie tu. I teraz będzie trzeba dać bomby. No niestety źle policzyłem, ale trudno. I będzie trzeba dawać teraz bomby. No to w sumie wykopcie tu. Niech zrobią napływ, a ja wychodzę. Chyba dadzą bombę, mam nadzieję. Więc takie wyjście jest. Jest w miarę spoko. Raz się tak wychodzi, raz tak. Gram z widzami. To nie będę im mówił, że o, nie możecie ze mną kopać, bo nagrywam odcinek. A po prostu chcę ze swojego konta, bo chcę po prostu zbierać kryształy, wbijać topę. Wiecie, po co marnować pół godziny na jakimś innym koncie? Ja wolę sobie zagrać na moim, pozbierać sobie kryształki. I to jest fajne. Okej. Dobra, tu jeszcze coś tam mamy, tak? Chyba coś tam jeszcze jest. Jeszcze mnie nie będzie chyba stać, nie? Jeszcze brakuje mi dwie glinki. Gdzie mogę znaleźć jeszcze dwie glinki? Szybkie, dwie glinki, szybkie dwie glinki. Oby coś tu było w okolicy. O, jeszcze jedna glinka. O, mam. Dobra, i teraz kupuję laser za dwieście i będziemy szybciej kopać. Szybciej będziemy kopać. Dajemy sobie bombę. Ona daje, dobra, to ja jej nie biorę. To jest jej bomba, proszę. Ja nie jestem taki zły, że zabiorę. Okej. No i teraz można kopać dalej w dół. Niestety magnes. Magnes, pyk. Tam jest Tesla. O, to teraz w sumie już wykopię w dół. Wiecie czemu mam dobry laser? Okej, ale ja kopię. Tak miałem kopać, taka była umowa, no to tak kopiemy. Teraz dwa w dół. Raz, dwa. Teraz będzie trzy w dół, chyba tam dadzą bombę i nic z tego nie wyjdzie. Ale zobaczymy. Ok, więc teraz trzy w dół, raz, dwa, teraz będzie. I teraz trzy. No widzę, że, że ktoś tam da u góry bombę. Chyba. Teraz będzie cztery. I tak do sześciu i się pewnie dokopiemy do piekła. No już widzę. Dobra, więc jeszcze, jeszcze dwa razy w dół. I później już pięć. Ale już niepotrzebne jest pięć, bo się dokopaliśmy, tylko trzeba jakoś wyjście zaznaczyć. Lecz nie wiem jak. Wyjście jak zaznaczyć.
Nie wiem, czy, czy coś tam będzie, ale raczej tak. Więc możemy tam kopać. Kopcie, kopcie, kopcie. Trzeba tam wskoczyć. Teraz do góry i tam będzie. No tak akurat trafiłem, więc super. No i mamy epika, nie będzie trzeba szukać tego. No i super. Okej. I dużą torbę dostałem. A w sumie nie przyda mi się za bardzo, bo i tak kupię większą. Ale okej, no to jest tu piekło, pewnie gdzieś jest. O, tu jest na przykład typu. No to w sumie będzie trzeba teraz wychodzić. Tylko jeszcze tak mówiłem, że do dwudziestu sobie pozbieram i wtedy będę wychodził. Chciałem piekło, ale jak nie znajdę, to trudno. Okej, no i tutaj jakieś szczypki, jeszcze jedno piekiełko sobie wykopię. No i możemy iść do góry. Dobra, tam. Okej. No i jesteśmy już tutaj u góry. Co kupić, co kupić? Zastanawia mnie. Mm. Dobra, to kopanko będzie pewnie słabe, tak mi się wydaje. Nie wiem, jak, jak widzę takie mapki, to już wydaje mi się, że, że będzie jakieś słabe kopanko, więc kupiłem po prostu za pięćdziesiąt. Bym kupił za czterysta, ale to by był słaby wybór. No bo bym nie miał po prostu bomby, bym musiał zbierać. A tak, nie wiem, może mi to wyjdzie na dobre. Może, zobaczymy. Wszystko zaraz się dowiemy. Tam chyba będzie Tesla, ale trudno, tak, no na pewno będzie Tesla. Nie, że pewnie będzie Tesla. <laughs> Zginąłem, ale miałem tylko sześć kryształów, ale czas straciłem, no. Ale nie fart. Okej, no to chodźmy sobie teraz w dół. Wow, dzięki, że nie zabrałaś. Dzięki, że nie zabrałaś. Tutaj proszę nie brać, please. O, też nie zabrała. O, to szanuję tutaj osóbki. Jak wygram z tam nexta, mogę być twoją kopaczką. Jak wygram z tam, dob-, dobra. No dobra. <laughs> No dobra, zróbmy tak. Jak wygra ze mną? Jak wygra ze mną? Da-, dajmy sobie taki. Zobaczymy, czy wygra. Jak wygra, to jej daję kopać na moim koncie. Zobaczymy, czy jej się to uda. Pewnie nie, ale niech próbuje. Lol, no, no, dawaj, dawaj, by. Pozwolę jej kopać, nawet wam to pokażę na odcinku, ale ma ze mną wygrać. Ma ze mną wygrać. Okej, kupmy sobie bomby. Trzy, no i lecimy sobie w dół. <laughs> Ja już mogę nexta, nie! Nie, sorki, już widzę, że tutaj po prostu coś jej nie pykam. <laughs> Nie, sorki. Tylko poprawię ją, czekajcie. Już, już, o. I zróbmy tak.
Daj mi boom. <laughs> Ona chce kopać mi i ja mam jej dawać boom. <laughs> Trochę śmieszne, dobra, nieważne. Gdzie jest wyjście? Co ona pisze? Ja nie wiem. Przydaje się na przyszłość, jak się pisze już. Źle, no ale źle. Dobra. Źle, no dobra. No to sorki, ale musi, musiałem poprawić, bo może nie wie, jak się tak pisze. Już. Trzeba dawać bomby. A w sumie szukajmy tego skarbu na wyższym poziomie. Ale to kopanie będzie słabe, ja nie mogę. <laughs> Dobra. Co, co tam? Może akurat coś się stanie i będzie jakaś rewolucja i jakoś magicznie będę miał dziesięć tysięcy. Ale zazwyczaj <clears throat> na luźnych kopankach mam dobrą. Albo, no w sumie mapa nie jest jakaś pro, ale też nie była słaba, bo było dużo glin na początku. Tylko z piekłem gorzej. I że lega nie było. I że oddawarki nie było, no. To są dwa minusy duże. Okej, no to wychodzimy. Mam full. Mam full, fajnie. Co ona tam pisze? Czekajcie. Ej, to się zmierzymy. Śliskie ręce mam, no nieźle. No nie chcę im się zmierzyć. Pewnie bym przegrał, po co mam się mierzyć? Nie będę mówił, żebym wygrał, bo później będziecie. Czemu, czemu mówisz, że wygrasz, abyś przegrał? Nie wiem. Nie wiem, co ja mówię. Dobra. Kopmy sobie normalnie. Już nie czytam tego czatu, bo tam jakieś dziwne rzeczy, jakieś versusy ze mną. Ja bym w sumie mógł nagrać coś z widzami, ale to pewnie będzie coś w wakacje. No po prostu odcinki z widzami, czyli z wami, się nagrywa trochę moim zdaniem dłużej, bo trzeba coś, parę rzeczy przygotowywać i w ogóle, a tak to się nagrywa szybciej. A mi się po prostu zależy na cza- czasie, no bo ja to wszystko nagrywam w weekend, bo jak po prostu chodzę do szkoły, to żebym nie musiał i za to tak robię. Dobra, dawać do góry, ale ja słabe dropy. Myślałem, że mi się zwróci, a nie zwróci, ale lipa. To na tym poziomie się nie zwróci. Serio, to os- będzie skarb wyżej. To zaraz tam pójdę. Okej. To zaraz tam pójdę tylko z bombami, może nie? Chyba będzie lepiej, jak pójdę tam z bombami. Okej, przy okazji chcę sobie trochę pozbierać. Gdzie jest wyjście? Wyjście było chyba gdzieś tam. Dobra, no to wychodzimy sobie. Widzę, że tutaj Tesla ich atakuje. A niestety mnie zabiła raz na początku. No, jak tu wyjść? Tak? Boję się zmierzyć. No, no boję się. No, niestety się boję. Przegrałbym.
Dobra, no to idziemy. No to wychodzimy, wychodzimy. Dobra, wychodzimy sobie. Tutaj widzę, że tutaj pro. Patrzcie, jakie tu pro wychodzenie normalnie. Ona by ze mną, oczywiście easy win ze mną. Dobra. I możemy sobie... No serio, ja się boję, bym przegrał. Wolę nie. Wolę nie, bo bym przegrał, serio. Byście, byście pisali, o, kamlox noob. Noob kamlox, kamlox noob i lepiej wolę nie. A tak serio, no nie, bo się boję, no mówiłem już. No i mamy skarbik, super. Dobra, no i skarb, dawać skarb. Idzie tu? Dawaj, kocham pizzę, dawaj. Skarb, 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 skarb. Skarb. Idzie do nas, idzie. Nice. Okej, no i ten skarb jeszcze by się przydało trochę na tym wyższym poziomie, nie? Jaki mam teraz wynik? Nie, dobra, nie chcę patrzeć. Jaki? Dobra, nie. Lipa, bardzo lipa. No ale zrobię może jakieś luźne kopanko. Tylko po prostu nie chcę robić na takich mapach bez oddawarki. Ja nie lubię bez oddawarki, bez L G E, z takim, takim słabym nawet piekłem. No nie było jakieś mega słabe, ale nie było też najlepsze. Ja lubię w takim grać, co jest dużo piekła oraz nie ma mgły, nie ma lawy, no może tam troszkę. I czy jest nawet dużo mie- miejsca do dawania bomb, tu nawet było też dużo. No tak. I teraz mi się bomby zwróciły z powodu tego, że dostałem skarb. Może w sumie pójdę sobie tam raz do piekła. Chyba że wszystko wykopali. Jak nie, to tam zobaczę. No można dawać, można dawać. Jeden w tutaj, jeden sobie tutaj dajmy. Ciekawe, czy z tego coś dostanę. Dostałem tam z trzy kryształki. Tutaj mamy, ile mam bomb? O, to może będę miał nawet full i to jest okej. Tylko jakby to w szybszym czasie zrobić. Jakby to szybciej troszkę zrobić. O, tu wykopię jeszcze sobie piekło. Tutaj mamy jeszcze trochę. Możemy teraz powoli wychodzić. Powoli, no znaczy lepiej by było szybciej niż powoli, ale chcę sobie jeszcze przy okazji pozbierać koszmarki. Jeszcze jeden i mogę normalnie wychodzić, bo jak wiecie i mnie oglądacie, to wiecie, że ja lubię, jak mam full, tak to fajnie wygląda. Przyjmij doznaj, to ty kamlox? Nie, ja podróba Kamloxa. No, dobra. Zobaczę na odcinku, może się ucieszy, może nie. Pewnie nie, bo nie zgodziłem się na Versusa, ale bym przegrał po prostu i, i wolę nie, ona ma dziewięćdziesiąty drugi poziom i widzowie pomagają w poziomie i nie, bym na pewno przegrał.
Ja jestem noob w kopaniu. Mówiłem to tyle razy, tyle razy mówiłem. No, na pewno tyle razy mówiłem. Ja mówiłem tylko, że jestem noob. Nigdy nie powiedziałem, że jestem pro. Nie no, dobra. Mówiłem milion razy, że jestem pro, ale nie słuchajcie tego. Nie słuchajcie, ja sobie zawsze żartuję. Okej. Więc można dać tu jedną bombę. I teraz sobie wychodzimy. Wychodzimy sobie, gdzie, gdzie jest wyjście? Tu, okej. To ty mówisz. E, mówisz e, twój Bóg. O, poprawmy jej. Dobra. Poprawmy. Trzeba, żeby się nauczyła ortografii profesjonal. E, by Kamlox. Okej, no i można dawać te bomby. Fajnie, fajnie, fajnie. A nie poprawiasz mnie. No trzeba uczyć polskiego. Trzeba uczyć polskiego. Słuchajcie, Kamlox nauczyciel. Dobra, gdzie możemy... Dobra, dajemy w sumie tu i żeby tak full. Żeby szybko full uzbierać. Tu mamy wyjście, więc można fajnie wychodzić. Trzy minuty zostało ostatnie, no last trzy minuty. Okej, żeby było osiem przynajmniej tysięcy. Inaczej jestem very, very noob. I pewnie jestem, no ale trudno. Może, może się uda, może, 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 może. Jakbym jeszcze dostał dobre kryształy, to by było dobre, nie? Jasne, żeby było dobre. Ale pewnie nie dostanę. dwanaście bomb. E, to w sumie można iść jeszcze do piekła, jak zdążę. Ale raczej się nie uda, ale można próbować, nie? Czemu nie? O, można tu dać bombę. Kolejną można dać tu normalnie. Ale daję pro bomby. Tak szybko, z prędkość normalnie światła. Ej, teraz się zgubiłem. E, naprawdę. To nie jest fake. <laughs> O nie. Serio, ja zginę. Albo i nie. Albo i nie. Naprawdę? Wow. Okej, no to możemy wychodzić. Możemy wychodzić. I będzie nawet osiem tysięcy. Więc wiem, że to nubski wynik. Nie musicie mi pisać, ale no niestety jestem noobem. Ale w poru... osiem osiemset, e, to prawie dziewięć tysięcy.
To może nie jestem jakoś bardzo noobem, e, to, to nawet się cieszę, nie? Jak taki wynik osiem osiemset na taki, na takim kopaniu nie jest chyba tragicznie. Amelia miała trzy tysiące trzysta, kocham pizzę miała cztery tysiące prawie. No to wydaje mi się, że to nie jest najgorszy wynik. Ale jak po prostu odcinek wam się spodobał, to możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i po prostu jak macie jakieś fajne pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu, bo chcę jakieś coś ciekawszego dla was nagrywać, co będzie dla was bardzo, bo wam się po prostu spodoba, bardzo się fajnie przyjmie na kanale. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!